Dzisiaj mamy taki troszkę luźniejszy dzień. Ostatnie 3 dni były naprawdę intensywne. Także dzisiaj postanowiliśmy zabrać dzieciaki na lody do centrum Lidzbarka, zobaczyć stare miasto. Przy okazji zrobić taki mały spacerek, żeby nie było, że nic nasze kochane dzieciaczki nie robią, prawda?
Ej, powiedzcie mi, jaki to jest Lidzbark?
Warmiński.
Jaki to jest Lidzbark?
Warmiński.
Jaki to jest Lidzbark?
Warmiński.
Jaki to jest Lidzbark?
Fajny.
Jaki to jest Lidzbark?
Zarąbisty. Fajny. Fajny.
Jaki to jest Lidzbark?
2022.
Dobry!
Jaki to jest Lidzbark?
Powiedz jaki.
Jaki To jest...
Welski.
O!
Lidzbark Welski. Jesteśmy w Lidzbarku Welskim i idziemy właśnie na ryneczek.
Warto przyjechać, szczególnie z rodziną, dużo atrakcji i jest przyjemnie.
Bardzo fajne, bardzo ładne jak na takie miasto.
Tak, były lody?
Były.
Dzisiaj mamy trening specjalny.
Nie, to tylko żart.